Donald Trump rzeczywiście pokazuje, że stawia na kryptowaluty i uważam, że Europa też powinna postawić na kryptowaluty. Natomiast dzisiaj pojawiały się podczas debaty głosy, że powinniśmy swój własny niezależny system budować. Tylko to tak nie działa. Przecież kryptowalut nie ma takiej opcji, żeby Unia Europejska nagle postanowiła stworzyć swoje własne kryptowaluty, bo kryptowaluty cechują się właśnie niezależnością od rządów i od banków, czyli nie ma takiej możliwości, żeby politycy odgórnie stworzyli sobie konkurencję dla bitcoina. Także jest to pomysł, który nie ma szans powodzenia i uważam, że podobnie jak Trump, to tak samo Unia powinna rzeczywiście nie ingerować w rynek kryptowalut, tylko rzeczywiście umożliwiać jego rozwój. Jeżeli chodzi o standardy globalne dotyczące kryptowalut, to nie widzę potrzeby czegoś takiego, bo jest to system niezależny. Przede wszystkim jego główną zaletą jest to, że jest odporny na wstrząsy, bo jest niezależny od rządów, od banków, nie ma tutaj ingerencji, nie ma możliwości dodruku pieniądza, tak jak mamy przy pieniądzu tradycyjnym i uważam, że każda ingerencja może to być tutaj szkodliwa. Jedyne, co jest często podnoszone, to wykorzystywanie do różnych działań przestępczych, czy też potrzeba ochrony obywateli. Natomiast wydaje mi się, że tutaj raczej trzeba by bardziej skutecznie działać, jeżeli chodzi o egzekucję praw obywateli, a nie grzebać przy kryptowalutach. Ja jestem przeciwny tego typu ingerencjom, bo jest to system, który doskonale się rozwija bez pomocy rządu.